Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz. Czterdzieści lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz.
Spotykamy się w murach naszej szkoły, ponieważ świętujemy czterdziestolecie Zespołu Szkół Elektrycznych.
Pokażę, jak szkoła wygląda dzisiaj, ponieważ jestem jej uczennicą.
Natomiast ja zapraszam Państwa na lekko sentymentalną podróż w przeszłość. Teraz zapraszam do pracowni trzysta dziewięć. Za moich czasów to była pracownia maszyn elektrycznych. Zobaczmy, co tam się mieści teraz.
Kolory widzimy, że już
Witam, panie inżynierze. Już troszkę czasu minęło od tego czasu, kiedy ja się tutaj uczyłem. Co się zmieniło od tamtej pory?
No tamtej pory tak, tak bardzo tutaj wystroju sali się nie zmieniło. Inne mamy tutaj troszeczkę urządzenia. W kwestii takiej, powiedzmy, jakiegoś samego podejścia do, do zawodu to się wiele, wiele się nie zmieniło. No chciałem tutaj powiedzieć, że poznaję tutaj kolegę, że no, egzaminowałem. Tam stał taki stół przykryty zielonym suknem. I jeszcze jedną rzecz pamiętam. Pamiętam, że no tutaj kolega dostał ocenę więcej jak bardzo dobrą, czyli szóstkę. Bardzo nie pamiętam.
Troszeczkę, troszeczkę mnie inżynier zawstydza w tym momencie, ale dziękuję bardzo.
No, być może. <laughs> Być może. Albo przegadają, a drugą stronę.
Wracamy do teraźniejszości. Zapraszam do sali trzysta siedem, gdzie uczniowie uczą się administracji systemem Linux.
Jako argumentu ścieżki do katalogu, który chcemy.
Znajdujemy się w Elektryku. Ta zacna szkoła obchodzi jubileusz czterdziestolecia. W związku z tym wielu zacnych gości odwiedza jej progi.
Kochana młodzieży, chciałam Wam przedstawić panią dyrektor Amelię Rozborską. Pani dyrektor pracowała w naszej szkole od początku, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku i pełniła właśnie funkcję wicedyrektora. Uczyła również w naszej szkole fizyki, także ta akurat sala jest jej bliska, bo to nieprzypadkowa i, i, i właśnie tutaj prowadziła zajęcia.
Nieprzypadkowa.
I poprosimy może panią dyrektor, żeby powiedziała nam, jakie były początki naszej szkoły.
Jeździliśmy po W magazynach, tak się to chyba mówi. I kupowaliśmy i te stoliki, i te krzesła, nie dosłownie te, bo to było lat temu czterdzieści, ale krzesła, stoliki. Puściusieńka szkoła była, nic, niczego nie było, były tylko ściany i okna. W siedemdziesiątym piątym roku akurat miałam przyjemność być w nowej szkole jako nowy zastępca dyrektora Czernickiego. On mnie zatrudnił i on mnie zaraził entuzjazmem do szkoły. Ponieważ sam przychodził o piątej rano, nadzorował robotników, no to ja się pojawiałam o ósmej rano, w wakacje to jeszcze było, a później chodziliśmy po magazynach za wystrojem szkoły. Szkoła była puściusieńka z gruzami dookoła. Te gruzy wyzbierane były rękami uczniów. Mieliśmy takie roczniki, że było sześciu kandydatów na jedno miejsce. Nie wiem, jakoś umieliśmy się widocznie sprzedać, ale faktycznie, że osiągnięcia też były piękne. Było kilka roczników, że wówczas na przykład pójście na studia zagraniczne to była no, no, duża rzecz. A mieliśmy jeden taki rocznik, że dziewięciu uczniów studiowało za granicą. Zastępcami oprócz mnie był dyrektor Jerzy Pękala, przeuroczy człowiek, przedowcipny. Był dyrektor Stefan Tyszkiewicz, poważny, ale bardzo szanowany i lubiany. I był zastępcą w krótkim okresie dyrektor Adam Chrzanowski i Irena Dylewska razem ze mną już w końcowej fazie. Przede wszystkim wspomnienia są przez młodość, <laughs> więc między mnie ten sentyment został, ale chyba najbardziej przez właśnie tych pierwszych dyrektorów.
Elektryka ukończyło wiele znanych osób. Zapraszam na spotkanie z mistrzem Europy w piłce nożnej. Jak ksiądz wspomina szkołę?
Szkołę wspominam bardzo dobrze. Wydaje mi się, że technikum elektroniczne, do którego chodziłem wtedy, tak było na pewno, to było jedno z najlepszych techników w Kielcach. I tak rzeczywiście było. Wymagania były bardzo duże, szczególnie z tych przedmiotów ścisłych, na które trzeba było się bardzo dużo uczyć i prawie mi brakowało czasu na nagranie w piłkę.
Jaki był księdza ulubiony przedmiot oprócz W F u?
O kurczę, to myślałem, że powiem, że W F, ale No, lubiłem chemię, tak myślę, może dziwnie, ale mimo wszystko lubiłem chemię, lubiłem matematykę też, i, i, ale chyba może najbardziej rzeczywiście to lubiłem język polski. Była bardzo dobra, bardzo miła, super nauczycielka i rzeczywiście ja chyba jestem hum, humanistą w głębi duszy, tak mi się wydaje.
Czy granie w piłkę pomaga księdzu w pracy?
Myślę, że tak, dlatego że bycie księdzem to nie tylko pozycja klęcząca, ale także wszystkie inne możliwe sposoby oddziaływania na ludzi, także przez sport. A dzisiaj sport, myślę, jest jedną z lepszych dróg dotarcia do młodzieży szczególnie i gram zawsze, kiedy tylko mam czas i bardzo chętnie z młodzieżą, ze znajomymi, w każdym czasie i, i wszędzie, gdzie się da.
Wtedy też nie pamiętają z różnych względów. Trudny lat krytycznego bardzo różnorodną pomoc.
Jak wspomina pan elektryka?
Dla mnie to jest najlepsza szkoła w moim życiu. Lata siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery, które przyszło mi spędzić w naszym kieleckim elektryku, to najwspanialszy okres w moim życiu. Cieszę się, że mogłem go spędzić właśnie w elektryku. Wiążą się z tym bardzo dobre wspomnienia. Jestem przekonany, że te pięć lat tutaj spędzonych bardzo mocno wpłynęło na kształt mojego późniejszego życia. Zawsze z sentymentem i mile wspominam te, te czasy. Jestem dumny z tego, że jestem jednym z absolwentów naszego elektryka.
Jaki był pana ulubiony przedmiot?
Ja dosyć późno odkryłem w sobie naturę humanisty, ale bardzo lubiłem te przedmioty humanistyczne, bardzo lubiłem język polski. Moją wychowawczynią była świętej pamięci Danuta Wykusz. Bardzo mile wspominam lekcje z nią. Bardzo lubiłem też historię. Bardzo mile wspominam przedmioty ścisłe. Panią Janinę Lisiakiewicz, nauczycielkę fizyki, panią Lidię Tylkowską, które to zaszczepiły we mnie zamiłowanie do tych ścisłych przedmiotów. Dzięki temu też nie miałem żadnych problemów, żeby dostać się na Politechnikę, żeby bardzo dobrze zdać maturę w naszym elektryku.
Poza tym przedmioty zawodowe. Bardzo wiele ciekawych rzeczy i opiekunowie warsztatów, którzy prowadzili zajęcia niezwykle ciekawie, niezwykle pożyteczne rzeczy wynosiliśmy z tych właśnie zajęć. Ja tam nauczyłem się czynności, które do tej pory potrafię wykonać. Potrafię spawać, mógłbym obsługiwać obrabiarki, no, szereg, szereg czynności. A z przedmiotów teoretycznych, zawodowych bardzo ciekawe zajęcia z, ze świętej pamięci Marianem Pytlem, z panem Markiem Leszko, z panią Lidią Molendą, panią Ireną Chrząszczyk.
Kielecki Elektryk kończy w tym roku czterdzieści lat. Z tej okazji naszą szkołę odwiedzać będą znani absolwenci. Dziś na długiej przerwie grać będzie dla Was D J Dudek, znany między innymi z opraw Kieleckiej Korony.
Dzień dobry, witam. Hasło Witaj Szkoło bardziej pasuje do pierwszego września, ale dla mnie Witaj Szkoło po dziesięciu latach brzmi dzisiaj naprawdę bardzo nieźle. Gdybym miał o sobie powiedzieć w trzeciej osobie, to muszę przyznać, że te dziesięć lat poza szkołą miło wspominam, bo pamiętam praktycznie wszystko. Co dzisiaj zagramy? Zagramy to wszystko, co przez lata było prezentowane w moich audycjach radiowych. Właściwie zacząłem, kiedy już chodziłem do szkoły. W drugiej klasie właściwie moje, moje priorytety naukowe się totalnie zmieniły. Wiedziałem, że chcę robić zupełnie coś innego, chociaż bardzo miło wspominam edukację w tej szkole i wiem doskonale, że pięć lat spędzonych w, w tych murach dały mi coś, co teraz mi pomaga, bo jeżeli cokolwiek dzieje się ze sprzętem, teoretycznie wiem, do których drzwi zapytać, bo zapukać, bo niektórzy moi koledzy wciąż są w, w tej branży i oprócz teorii znają także praktykę.
Mhm. Mhm.
Tak więc to wszystko zaczęło się w dziewięćdziesiątym siódmym roku dla mnie. Tak więc już spory okres czasu, bardzo miło wspominam. Cały czas jesteśmy w Radiowęźle. Przez te dziesięć lat zupełnie tutaj się nic nie zmieniło. Chociaż nie, pasja, wciąż pasja do tego, aby mówić do mikrofonu i grać dobrą muzykę tutaj pozostała.
Teraz zapraszam na spotkanie z Michałem, stypendystą prezesa Rady Ministrów. Jakie są Twoje pasje?
Interesuję się sportem, bardzo lubię grać w piłkę nożną, nurkuję z butlą. Moją pasją to jest elektryka i wszystko, co jest z tym związane.
Jakie są Twoje plany na przyszłość?
W tym roku mamy dwa egzaminy zawodowe. W przyszłym roku również mamy egzamin zawodowy oraz maturę. Chcę to zdać jak najlepiej i wybrać się na studia.
To ja już dziękuję. Wracam na lekcję, gdzie moja klasa ogląda film o historii szkoły.
Dawno, dawno temu starożytni Grecy pocierali bursztyn tak długo, aż ich kopnął prądem.
Eureka, tak znalazłem prądy brata Alberty.
Charles Coulomb bawił się ładunkami elektrycznymi. Włoski fizyk Alessandro Volta wynalazł ogniwo, a Francuz André-Marie Ampère odkrył pole elektromagnetyczne. Historycy i nauczyciele podstaw elektroniki zgodnie twierdzą, że te wydarzenia to początek bogatej historii kieleckiego elektryka. Później nastał wielki chaos. Biedni kieleccy elektrycy musieli się uczyć w różnych miejscach. Nieznane zjawiska fizyczne doprowadziły czterdzieści lat temu do połączenia naładowanych wiedzą elektryków i elektroników, uczących się w trzech kieleckich szkołach zawodowych w jeden wspólny organizm. Czy to ogromne siły Coulomba wyzwoliły pokłady energii uśpione w kuratoryjnych urzędnikach, doprowadzając do powstania zespołu szkół elektrycznych? Nie dowiemy się nigdy, ale jednego jesteśmy pewni. Pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, mimo że budynek szkoły nie był jeszcze w pełni gotowy, naukę rozpoczęło ponad tysiąc pięćset uczniów. Pierwszym dyrektorem zespołu szkół elektrycznych został Stanisław Czernicki, a zastępcami Amelia Rozborska i Jerzy Pękala. Uroczyste otwarcie zespołu szkół elektrycznych z udziałem przedstawicieli władz oświatowych odbyło się osiemnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Podczas uroczystości nastąpiło przekazanie uczniom sztandaru szkoły ufundowanego przez Komitet Rodzicielski.
Absolwent szkoły był postrzegany jako fachowiec, który nie tylko umiał to, co w książce jest zapisane, ale dzięki pracy u nas na pracowniach, dzięki wspaniałym nauczycielom, którzy prowadzili pracownie, dzięki wspaniałym nauczycielom, którzy uczyli czynności manualnych, czyli nauczycielem, nauczycielom warsztatów, potrafili nie tylko teorię, ale potrafili zrobić. Poziom wiedzy naszych absolwentów niczym, nie tylko w przedmiotach zawodowych, ale i w przedmiotach ogólnokształcących, niczym nie ustępował poziomowi wiedzy z absolwentów liceów.
Szanowne koleżanki, koledzy, drodzy Państwo, nauczyciele, pracownicy ekonomiczno-administracyjni szkoły, droga młodzieży.
Cuando se marea dolores, cuando se quema de amores, cuando se marea su vela, cuando se marea dolores, cuando se marea dolores, cuando se quema de amores, cuando se marea su vela, cuando se marea dolores.
Daj mi tyle siły, abym widziała tylko braci. Niech zasłonią mi mój własny obraz. Kochać to nie widzieć swojego ja.
Hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się.
Oczywiście te treningi dla dzieci nie wyglądają.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jeżeli pan panienki później.
Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Yeah! Everybody in the club right now. What's up? If you standing around, what? You need to get the fuck up out of here.
Hold up.
Cause when we come in the club, what's up? We like to get fucking crazy, crazy. You know what? Hands up.
What we're about to do right now, we're about to...
Od czternastego października dwa tysiące jedenastego roku Zespół Szkół Elektrycznych w Kielcach ma swojego patrona. Został nim prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. W uroczystości nadania szkole imienia udział wzięli Karolina Kaczorowska, małżonka prezydenta, przedstawiciele władz samorządowych Białegostoku i Kielc, środowiska kombatanckie, a także uczniowie i nauczyciele szkoły. W czasie uroczystej mszy świętej poświęcono nowy sztandar szkoły, który dyrektor Aleksandrze Szulc i uczniom elektryka przekazali rodzice. Część oficjalna uroczystości nadania szkole imienia Ryszarda Kaczorowskiego odbyła się w sali gimnastycznej. Licznie zgromadzeni goście wspomnieli zacnego patrona, a uczniowie klas pierwszych złożyli ślubowanie. Na zakończenie uroczystości została otwarta izba patrona. Przecięcie wstęgi dokonały Karolina Kaczorowska i dyrektor szkoły. Dzień czternastego października został ustanowiony Dniem Patrona.
Wracamy do korzeni szkolnictwa zawodowego i okazuje się, że coraz bardziej jest potrzeba dobrych fachowców. Więc ja myślę, że nasi elektrycy, nasi elektronicy, informatycy i wszystkie zawody, jak musiałabym tutaj wymienić, należą do tych najlepszych. Mało tego, myślę, że należy myśleć o wprowadzaniu, wprowadzaniu nowych zawodów, nowych kierunków kształcenia. Po prostu dobry fachowiec jest przyszłością. Mamy wiele nowych kierunków kształcenia, dużo klas jest informatycznych, ale to wynika z potrzeby rynku. Wszystkie badania wskazują na to, że jeszcze przez wiele lat będzie zapotrzebowanie na informatyków. Także tutaj poszliśmy w stronę informatyczną. Wszystkie zawody związane z ogólnie, bym powiedziała, z branżą elektryczną, elektroniczną, teleinformatyczną będą u nas miały możliwość dalszego rozwoju. Na pięćdziesięciolecie elektryk myślę, że będzie piękniejszy na pewno z zewnątrz. Myślimy o zrobieniu nowej całkowicie elewacji, a tym samym dociepleniu naszej szkoły. Myślę, że ta szkoła nigdy nie straci tego ducha, którego ma w sobie i, i tej atmosfery, która tutaj panuje. Tak naprawdę najważniejszy dla szkoły jest uczeń, jego potrzeby i myślę, że całe grono, wszyscy pracownicy to rozumieją i będziemy się starać tak, żeby uczeń był tutaj naszym głównym podmiotem i naszym głównym celem działań. Takie słowo jak tradycja to nie jest słowo wyświechtane. Ja myślę, że w naszej szkole jest ono oczywiste, tak? I uczniowie, którzy przychodzą nowi, no dlaczego przychodzą do nas do szkoły? No dlatego, że o tej szkole się mówi. Mówi się dobrze, mówi się w środowisku starszych ludzi, mówi się w środowisku młodych ludzi i dlatego nie narzekamy na nabór. I ja myślę, że to jest właśnie to, to jest to coś elektryka.
Nasza podróż po elektryku dobiega końca. Miło mi, że mogłem Państwu towarzyszyć w tej sentymentalnej podróży. Do zobaczenia.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, siadajcie. Tematem naszej dzisiejszej lekcji będą zasoby energetyczne kraju, odnawialne, nieodnawialne, pierwotne i wtórne. Proszę sobie zapisać.
Powtórz temat.
Nie, no bo czekaj, bo nie wiem, co mam powiedzieć.
No,
Co mam powiedzieć? Witam Państwa serdecznie, czy coś takiego?
no tak, tak.
No to witam Państwa serdecznie. I co dalej? Razem z koleżanką zapraszamy na podróż sentymentalną.
Daję jej szansę powiedzieć.
A ja muszę coś mówić.
Powiedzcie.
<laughs>